Hej, hej! Dziś kolejny swipe, ogień. Będę pracować z ognistymi barwami, czarnym, czerwonym, pomarańczowym, żółtym. Dodam miedzi i złota. E, oprócz czarnego wszystkie kolory są z marki Amsterdam. Czarny to zmieszany Amsterdam i Royal Talens, e, bo już mi się skończył Amsterdam, więc pomieszałam je. One są zmieszane, jako medium jest woda filtrowana. Kolorem, którym będę przeciągać, po górze będzie kolor biały. Już tutaj mam dodany silikon i tylko w tym kolorze białym będzie silikon. Będę chciała zrobić taki, takie przejścia od czarnego przez czerwony, pomarańczowy, żółty i przeciągnąć białym, żeby uzyskać taki efekt właśnie ognia. Tak mi się to kojarzy. Czarny jest troszkę gęsty, widzę już, ale dobra. Tu zostawię pas na mój biały. Będę chciała troszkę grubszy ten biały zrobić, żeby mieć się z czego przeciągnąć mocniej. Zostawię taki pasek. Farby będę starała się rozłożyć równomiernie. Przy mieszaniu staram się, żeby one miały podobne gęstości. Natomiast czasem się zdarza, że nie mają. Nie powinno to stanowić większego problemu. Zobaczymy. Jakby miały bardzo dużą różnicę, to no to, to mógłby być trochę problem. Czy problem? To, to nie jest problem. Po prostu <laughs> zależy jaki efekt i trzeba eksperymentować nawet właśnie z różnymi, z różnymi mm, gęstościami farb nawet. I to nie są w ogóle problemy. Także <laughs> ja, ja to traktuję jako jakieś kolejne fajne doświadczenie, a nie problem. Źle, źle to ujęłam, nie ma problemu wcale. I tutaj pasami będę jechała czerwonym. Ostatnio em, zaczęłam używać słoików do przechowywania farb. Jest to takie dla mnie bardziej praktyczne. Zakręcam po prostu słoik i sobie te, te farby trzymam, a nie w kubeczkach. Preferuję słoiki szklane. No i można te słoiki umyć. Wiadomo, ta farba zachowuje fajnie świeżość. Jedyną rzeczą, jeśli, jeśli też używacie słoików albo chcecie spróbować, to pamiętajcie, żeby ich nie zakręcać tak na maksa do końca. Jeśli macie pobrudzone, e, zwłaszcza pobrudzony gwint farbą, bo może być tak, że one się nam przykleją tak, że ciężko jest później odkręcić, więc tak dokręcamy, ale nie tak na maksa maksa, bo po prostu później, no ja sobie czasem nie mogłam poradzić z odkręceniem. Jadę też tutaj po bokach farbami, żeby już tutaj mieć zamalowane boki. Lubię, jak boki są przedłużeniem mojego obrazu, co nie jest znowu konieczne. Można boki na przykład na koniec, po, już po wyschnięciu, można pomalować na jakiś tam dowolny kolor, jakąkolwiek tam macie kolorystykę swojego obrazu. Ja lubię, jak boki są jego przedłużeniem, jakby takim. Tak to wygląda, nie jest to jakoś idealnie rozprowadzone. Teraz biorę palnik, usuwam bąbelki, pęcherzyki. Farby mieszałam dopiero tuż przed malowaniem. Fajnie mieć już zmieszane farby, ale ja zwykle mam pomysł i idę go realizować i nie zawsze tak planuję, żeby mieć przygotowane farby. Dobra. Tutaj mam jakieś grudki na tym żółtym, które mi się nie podobają. Nie zmieszałam farby wystarczająco dobrze po prostu. Albo czasem tak jest, że ze słoika takie farfocle odchodzą, czyli zaschnięta farba. Także postaram się je, ich, je po prostu najwięcej ich wyciągnąć i jak to robię, to widzę też jakieś paproszki, więc takie rzeczy staram się usuwać. No nie lubię po prostu, jak takie grudki mi zostają. Czasami gdzieś coś takiego się zapodzieje i później, kiedy obraz wyschnie, to, to te grudki wystają. Znowu też bez przesady, no bo jest to obraz i <laughs> on jest robiony ręcznie, on nie będzie taki jak z fabryki. Gaz mi się już kończy, muszę nabić, widzę. Dobrze, i teraz troszkę miedzi. Chcę tutaj troszkę miedzią, bo chcę, żeby ten ogień się palił. Trochę miedzi i trochę złota, żeby tak pod światło się palił, jak to ogień.
Okay. Jeszcze raz palnik. Widzę, że tu się bąbelki robią. Farby już zaczynają z sobą reagować pięknie. Jak to one. Miedź i czarny w ogóle są też przecudownym połączeniem, uwielbiam. Teraz wyleję biały i przygotuję sobie ręcznik papierowy, którym będę przeciągać. Akurat, och, nie akurat. Nie pasuje akurat. Potrzebuję trzy. I potrzebuję dostosować długość. Przytnę sobie ręcznik papierowy tak, żeby mi, żeby, bo spróbuję zrobić ten swipe naraz. Jest to duża powierzchnia, ale może się uda. Lubię takie eksperymenty, jeszcze tego w ten sposób nie robiłam. No i wylewam mój biały. Um, boki te białe zamaluję potem, już nie będę teraz, y, zwłaszcza że ten biały też ma silikon i nie chcę się, nie chcę tego rozprowadzać. I chcę też nalać wystarczająco tego białego, żeby jak najdłużej pociągnął, że tak powiem. Żeby pociągnął aż tutaj no, do końca obrazu. Obraz jest długi. Przy krótszych obrazach no takie, to jest takie, łatwiej jest to kontrolować. Ten nasz swipe. Przy dłuższych trochę trudniej. Ręcznik papierowy zwilżam trochę wodą, żeby nie wchłaniał tyle farby. No i jadę. W malowaniu nie można się bać. <laughs> Dziura się zrobiła, nie szkodzi. I do końca, do końca tak. Dziura się zrobiła, bo była przerwa. I obserwujemy, czy coś wychodzi. <laughs> Czy zaraz pomożemy. Ale kolory mega. Kolory piękne. Czy spróbujemy tą dziurę poprawić? Chyba spróbuję, bo widzę, że ona się poszerza. Chociaż jest intrygująca.
Jest intrygująca. Chyba ją zostawię. Ten miedziany, było go trochę za dużo. Widzę, że powinnam farby wyrównać. Farby można było wyrównać troszeczkę zlewając je, przechylając podobrazie, tutaj tak na prawo, na lewo i troszkę mm, próbując wyrównać ich poziom, bo kiedy dodałam tego miedzianego, zwłaszcza ja tam czułam to, to tam się zrobiło za dużo. Przejadę. To teraz tak, bo najpierw pomogę sobie, zobaczę, czy coś tu wyjdzie. Albo nie, przejadę najpierw. Sama jestem podekscytowana, bo e, lubię, jak takie rzeczy się dzieją niespodziewane. Jest niespodzianka. W swipe'ie można przejeżdżać wiele razy. I jest ok. Ale dalej mamy tu taką przerwę. Czy to tam miedź? Jeszcze spróbuję Wam to pokazać. <laughs> Co robi palnik? Wyszło mało tego czarnego w ogóle. Nie wiem, czy w drugą stronę zaraz nie, nie poprzeciągam. Ale wielkie komury. Jak tak Wam zlatuje za bardzo, tutaj nie zlatuje aż tak bardzo, ale warto sobie ściągnąć um, szpachelką, żeby nie ciągnęło dalej. W sensie, żeby za dużo farby nam nie spływało razem z tą farbą, która spływa, bo ona siebie się ciągnie, tutaj grawitacja działa i można sobie to ściągnąć, żeby ją troszkę zatrzymać. Ja zawsze spody podklejam, nie zawsze, prawie zawsze taką taśmą malarską, żeby później to aż tak bardzo się tył obrazu nie brudził, ale to tylko taka kosmetyka, to nie jest jakieś konieczne. No i tak to się tu otwiera teraz. Duże, duże wyszły, a, duże komury. Wielkie wręcz. Miałam szczerze w wyobrażenie o mniejszych. Teraz tak, chyba trzeba coś tutaj zadziałać na górze, żeby troszkę wróciło czarnego tutaj na górę. Ale piękne.
Zaciągam też tu na boki, właśnie, bo już mam takie doświadczenie, że jak nie zaciągnę na te końcówki, to później muszę domalowywać. Lubię jak tak, to, znowu jak to jest przedłużeniem obrazu i przy komórkach, i przy dobrych farbach, to się naprawdę fajnie udaje. Teraz ja tu powinnam wyciągnąć troszkę czarnego, a nie białego, bo biały już tu był, patrzcie, farfocel. O, właśnie o tym mówię. O takich farfoclach, że może tego nie widać z waszej perspektywy. Zaraz wszystko pokażę. Dobrze. Tak. Tu się zrobiła jakaś dziura. Przeciągnąć się kusi, aby przeciągnąć miedzią, ale miedź to nie pasuje. Przeciągnę miedzią. Nie przeciągnę miedzią. Spróbuję. Tak. Pięknie. Moja praca jest tu prawie skończona. Na boki się to nie rozlało. Będę coś pewnie podkolorowywać boka, boki, żeby tutaj nie było żadnego białego, ale ogólnie wygląda to ok. Już tutaj ostrość łapię. I tutaj jeszcze sprawdzę, czy mi za dużo farby nie ucieka. Już w sumie przestała. Jeszcze trochę można ściągnąć. O, żeby ona... Oj, nie lubię właśnie tego. O. Żeby ona nie... Żeby nie ciągnęło już jej więcej. Nie potrzebujemy, żeby więcej farby stąd spadało. Już wystarczająco spadło. Bardzo mi się to podoba, co widzę. Jak się Wam to podoba? Oczywiście, to jeszcze popracuję. To się może zmienić. To się może też zmienić na niekorzyść, bo te komórki, one się będą powiększać. Ja widzę, że one już są ogromne. Ogromne są. <laughs> Więc one jeszcze mogą się powiększyć i, i być takie o rozlazłe. Ja już na to nic nie poradzę, bo teraz no już nic na to nie poradzę. Ja to zostawiam jak jest. Jest ich i tak wiele, jest dużo tych fajnych małych. Nie ma nic do podkolorowania, czyli nie, nie widzę podobrazie z dołu, nie przebija. O, może tutaj w jednym miejscu przebija, ale to już sobie podkoloruję, czuję, bo nie chcę ruszać tego obrazu, nie chcę ruszać. Podkoloruję sobie to już jak wyschnie. Jeszcze tutaj, czy tam widzę, że coś leci z mis podobrazia? Okej.
I dam Wam znać, nagram, jak to wygląda po wyschnięciu, jak ten obraz się ustabilizuje. W każdym razie teraz bardzo mi się podoba efekt. Jest to coś właśnie, co chciałam uzyskać takiego. Myślałam, że komórek będzie więcej, a mniejsze, ale te wielkie również mi się podobają. No więc pokażę zaraz, jak wyszło to po wyschnięciu. I tak wygląda po wyschnięciu. Jeszcze tutaj w kilku miejscach użyłam palnika gazowego, żeby dorobić komórek, ale ogólnie obraz wysechł tak prawie bardzo podobnie, tak jak, tak jak ostatnio widzieliście go na mokro. Dużo się bardzo nie zmieniło. Bardzo mi się podoba ten efekt. Jest to właśnie coś takiego, o czym myślałam. Komórki są większe. Złoty trochę się zgubił. Złoty kolor troszeczkę się zgubił, gdzieś, gdzieniegdzie tutaj się pojawia, natomiast miedź została tutaj w tym miejscu i tak naprawdę z czym mi się to kojarzy teraz, to jest po prostu ognisko, e, czyli e, ognisko, tutaj gdzieś tam jakieś urządzone drewno brązowe, czyli miedź i ogień, który płonie. E, bardzo mi się podoba ten efekt. Fajny, fajny, fajny do zabawy właśnie w tej technice. Dajcie znać, co myślicie, jak się Wam podoba. Tutaj jest sporo farby. Ona tutaj dopiero, dopiero wyschła teraz gdzieś tak po, mniej więcej po dobie. I ten obraz na pewno będzie sechł co najmniej trzy tygodnie. Później wyczyszczę z tego silikonu, który tutaj na powierzchni w niektórych miejscach jest. I na to nałożę werniks. Kolory wtedy jeszcze bardziej będą takie żywe, chociaż przyznam, że ten Amsterdam bardzo ładnie zasycha. Jeśli za bardzo nie jest rozwodniony, to, to te kolory nie są takie blade. Ja lubię też te farby, być może to właśnie kwestia dobrego pigmentu. Jeśli kolory bardzo Wam po, po wyschnięciu są bardzo blade, to albo za dużo medium, może jakiś floetrol, albo inne medium, albo no po prostu pigmentacja danych kolorów jest, jest inna. Jeśli używamy właśnie w pouringu dużo wody, rozcieńczamy czy, innych, czy innego medium, no to te farby mogą po wyschnięciu być bardziej blade. One zawsze są troszeczkę bardziej blade, ale tutaj widzę, widzę są w dalszym ciągu żywe, to mi się bardzo podoba, a pod werniksem będą jeszcze, pod błyszczącym takim werniksem będą jeszcze bardziej. Dziękuję bardzo za uwagę i do następnego razu.